Ile jeszcze tragedii w Na Wspólnej los ześle na rodzinę Żanety Anna Guzik i Wojtka Wojciech Błach. Dwa lata po dramatycznym wypadku Mani Zuzia Kaszuba znów dojdzie do koszmarnych wydarzeń. W dwa tysiące siedemset trzydziestym siódmym odcinku Na Wspólnej Mania znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Przez własną głupotę i kolegów ze szkoły, którzy od dłuższego czasu ją prześladują. Mania z Na Wspólnej znów otrze się o śmierci. Widzowie zapewne pamiętają przerażający wypadek córki Żanety sprzed dwóch lat. Wojtek zabrał pasierbicę na przejażdżkę motorem i wtedy doszło do tragedii. Dziewczynka przeżyła, ale długi czas walczyła o powrót do zdrowia. Wypadek spowodował u niej poważne komplikacje. Wyszło bowiem na jaw, że Mania cierpi na padaczkę. I kiedy wydawało się, że już powoli Szulcowie mają najgorsze chwile, rozegra się kolejny koszmar. Tym razem z winy samej Mani, która stała się ofiarą bezwzględnych kolegów w szkole. Od dłuższego czasu dziewczynka walczy z prześladowcami, którzy gnębią ją na portalach społecznościowych. Wyznaczają głupie zadania do wypełnienia i śmieją się z niej, gdy Mani nie uda się czegoś zrobić. W dwa tysiące siedemset trzydziestym siódmym odcinku Na Wspólnej koledzy Mani przejdą samych siebie. Jasiek Mateusz Bożek, Emilka Jessica Witenko i Michał Aleksander Szostek zmuszą ją, żeby weszła do studzienki kanalizacyjnej i kanałami przeszła do drugiego wyjścia. Drwiąc i wyzywając ją od tchórzy, będą się świetnie bawić. Zabiorą też Mani telefon, by jeszcze bardziej utrudnić jej zadanie. Córka Żanety posłusznie spełni polecenie kolegów. Gdy przez dłuższy czas nie wyjdzie na powierzchnię, Michał zacznie podejrzewać, że wpadła do wody i się utopiło. Poradzi reszcie, by jak najszybciej uciekli. Na szczęście Jasie się nie zgodzi.
Wezwie pomoc, która nadejdzie w samą porę. W dwa tysiące siedemset trzydziestym siódmym odcinku Na Wspólnej Mania z urazem głowy, wyziębiona, osłabiona i wystraszona trafi do szpitala. A Żaneta i Wojtek nie spoczną, póki nie ustalą, kto namówić ich dziecko do takiej głupoty. Jak podaje świat seriali, Szulcowie słusznie zaczną podejrzewać, że Mania jest prześladowana w szkole. Zdradzamy, że Mania nie wykona kolejnego zadania, które na portalu społecznościowym wyznaczy jej Jasiek Mateusz Bożek. Nie ogoli włosów na łyso i zjawi się w szkole, jakby nic się nie stało. Koledzy zaczną z niej drwić i wyzywać od tchórzy. Nawet przyjaciółka Emilka Jessica Witenko. W tej sytuacji Mania podejdzie do Janka i zażąda, żeby zmienił jej zadanie. Wyjaśni, że nie ogoliła głowy nie dlatego, że się przestraszyła, ale dlatego, że jej rodzice zrobiliby aferę w szkole i wszyscy mieliby kłopoty. Doda, że zabawa powinna odbywać się w taki sposób, by dorośli o niej nie wiedzieli. Janek zgodzi się w końcu zmienić zadanie, ale pod warunkiem, że Mania wykona je niezwłocznie. W dwa tysiące siedemset trzydziestym siódmym odcinku Na Wspólnej emisja w czwartek trzydziestego sierpnia w T V N zaprowadzi koleżankę do przepompowni. Każe zejść do włazu kanalizacyjnego i przejść kanałami aż do drugiego wyjścia. Michał Aleksander Szostek zabierze Mani telefon, żeby nie mogła sobie świecić latarką. Dziewczynka z duszą na ramieniu zejdzie na dół, a chłopcy zamkną za nią właz.